Się ciężko z uchwytem.
Ja mam takiego w telefonie, w samochodzie, tak na poszukiwanie na szybę.
No wiesz, to też się chyba będzie trzęsło.
No będzie się trzęsło, ale tak samo jak zegar. Jednolite. Nic nie będą.
No czekaj, zrobimy kółko i... O, tak, 40, 40 plus prędkość, plus samochód, wszystko widoczne, skręcamy.
Kurde, tylko ja nie wiem, czy tam...
Teraz pytanie, czy jakiegoś pieszego by dało radę trafić, ale...
Dobra, idę.
O, na tego chłopaka czekaj, jakbyśmy tutaj... A, nie.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, bo to się skończy jeszcze zaraz jakąś aferą.
No.
Ryzykujemy. Ale wiem, jak zrobimy bez ryzyka. Po prostu siebie postawimy na chwilę, no i co?
O kurde. No tam dziecko idzie, może zahaczysz lekko.
<laughs> Czekaj, właśnie, czekaj, jest dziecko, dziecko, dziecko.
<laughs>
O, było dziecko, ale załapało. Właściwie możemy już skończyć test, już będą wszyscy widzieć, co jest grane. No i to jest właśnie nowy Mobileye 660. Technologia w służbie bezpieczeństwa.